Hej, z tej strony witam was Dante19977 w kolejnym odcinku z Mario Forever Remake. No to cóż, nadszedł czas na literowe światy Mariovariable. No to zaczynamy od K jak kurczak. No dobra, w każdym bądź razie... Czy tam World K. Już zimowy, wow, nie spodziewałbym się, że od razu taki zimowy. Chociaż wiadomo, to K, nie A, więc... Może być inaczej. No nie ma to jak robić rzeź już tutaj. A oczywiście, że gra się baguje, ale cóż poradzić, tak bywa. Aha. Dobra, co drugi element konstrukcyjny spadnie, no to... Taka w sumie trochę dziwna pułapka, ale jakoś przeżyłem. Rotodisk to standard. Mam nadzieję, że to nie jest zmyłka, że... No, teraz już wszystko spada. Że na którymś są monety, a okazuje się, że to tak naprawdę śmieć. No, jeden, drugi. A dobra, jednak nie, ale może mi daruje życie, co? Papa. Może jak pójdę dołem, coś znajdę. Tylko muszę poczekać. No i przydałyby się buraczki, no ale cóż. Dobra, teraz to już lepiej. Aha! Kocham coś takiego, że po prostu... Wow. No dobra, dostałem grzybka, no po prostu nie wiem, po prostu... Źle chyba trochę wskoczyłem. Próbuję przejść, mimo iż wiem, że zapewne spadną. Wow, jeszcze checkpoint na takim wąskim czymś. Zabawne. Może przejdę na razie tu. O, świetnie. W końcu Fireflower. Lawa chociaż jest oddzielona, co? Jakby była lawa razem ze śniegiem, to byłoby to dziwne. Chociaż już według mnie jest trochę dziwne, kiedy w świecie zimowym, albo może na etapie zimowym, bo nie wiem jak tam będzie dalej, jest lawa. Ale dobra. Wolałbym, żeby to było taka niebieska lawa, że kolor, coś takiego. No bo tak to według mnie trochę dziwnie wygląda. Dobra. Aha, no akurat tego nie wiedziałem. Myślałem, że mam wykonać jakiś super duper skok. Przede wszystkim chciałbym się pozbyć tego pana, ponieważ jeśli mnie zabierze element konstrukcyjny, no to mogę polecieć prosto w niego. Uff.
O nie, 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 nie. Ja podziękuję. Przynajmniej trzeba oddać sprawiedliwość, że na ogół twórcy dają trujące grzyby w takich miejscach, że jednak można się jeszcze przed nimi uchronić, a w zdradzie pamiętam, był raz w takim miejscu trujący grzyb, że właściwie nie było szans uciec, jak już go wybiliśmy. No tutaj to oczywiście wiadomo. W sumie nie mam tak dużo czasu, no ale jest meta. No nieźle, muszę przyznać. Jak na pierwszy etap, w sensie takiego pierwszego dostępnego świata literowego tam. Gabriel Hajduk mi tłumaczył, że coś takiego chyba, że były już wcześniej światy A, B i tak dalej, ale Mariovariable robił je na jakimś wcześniejszym engine'ie. Już prawie bym się zanił na czymś takim, no i po prostu ich teraz nie ma. Nie wiem, czy będą kiedyś, czy to... Nie no, chyba raczej będą, skoro dał je, w sensie do poglądu w Mario Forever Remake, to chyba by ich nie dawał po to, żeby się nie dało w nie nigdy już wejść. Uff, tutaj mam one-upa chociaż, dobra. Bardzo mądrze. Już się prawie za nim rzuciłem w przepaść, ale na szczęście... No! Nigdy nie ogarniałem stawiania warpów tak, że jak wyjdziesz, to dostajesz od razu hita. Chociaż w sumie mogłem kucnąć, ale jakoś tak, nie wiem, jakoś tak nie wpadłem na to, dobra. Bo byłem pewien, że mnie trafi, a akurat jakbym kucnął, to bym pewnie przeżył. O, no, no, prawie bym zrobił bardzo mądrą rzecz. Dobra. Polecam zawsze, jeśli chodzi o takie rzeczy, patrzeć mniej więcej na czym się znajdują. O, na przykład to się znajdowało na prawej stronie tego wodospadu. W sensie nad tym, że tak powiem. Patrzeć po prostu na tło i sobie porównać. Tak przynajmniej mówię, nie wiem, może wy macie jakąś lepszą strategię. Ja akurat robię w ten sposób, bo mi tak chyba najłatwiej. No i fajnie, no i na stówę dostanę wyj, tak? O nie, jednak nie. Chwila, żeby mnie nie poleciało gdzie nie trzeba. Liczyłem na grzyba, chyba że w tym będzie. Dobra. No, myślałem, że będzie hammer, ale na szczęście nie. Dobra, checkpoint. Jest tu coś ukrytego? Chyba nie. Pojedyncze spajni urocze, tak sobie idzie do nas. Zniszczę cię, draniu, i się zabija w końcu sama, bo my go zabijamy Fireflowerem, ale niestety nie mam. Już myślałem, że to tak spadnie do wody, w sensie tak jakoś... W tym świecie wszystko lubi spadać.
Zadziwiające, no akurat chyba jeśli chodzi o power-upy, jest dość Mariovariable oszczędne. No i mnie nie martwi mnie ten... O dobra, akurat. No, kurczę blade, no musiał ten kupa być tutaj. No i nie wiem tutaj, co jest. Chyba nie platforma, bo gdyby była... A jednak jest platforma, okej. Tak właśnie się zastanawiałem, bo tak długo nic nie było, to myślałem, że jednak... Poziom wody się tu ma podnieść, czy co? Nie wiem, no muszę w końcu podjąć decyzję. No jednak coś takiego. Dobra, jest już metan. W gruncie rzeczy myślałem, że to jest woda jak w Lost Level, że po prostu grafika wody, jakbym spadł, to bym się zabił. Ale nie, tutaj można było przepłynąć, dobra. Myślałem, że może nie, że to jakaś podpucha, że mam wybić sobie jakieś bloczki przejść górą, ale nie. Serio, on jest oszczędny co do tych. No i skoro tu jest ten element konstrukcyjny, to oznacza pewnie, że no cóż, nie będę mógł wchodzić gdzie nie trzeba, bo inaczej będzie kicha. Dobra. No w końcu coś. Dobra, to nie wchodzę tutaj, co? Aha, zapomniałem, że to przecież Mario Forever, więc nie mogę w ten sposób skakać. To wygląda kusząco. W sensie tamte... Aha, tam jest więcej takich elementów konstrukcyjnych. Może na razie idę dalej. Chwila, bo nie zdążę skoczyć pewnie. Dobra. No właśnie, to nie wchodzę do takich miejsc. Jeszcze raz. Aha, tylko że już tutaj nie ma platformy. Właśnie się tak zastanawiam, czy przypadkiem... A nie mam już szans. Czy przypadkiem nie było tak, jak jeszcze tam we światach Buziola, bez softendo i tak dalej, że po prostu się te platformy respawnują? Już nie powiem, bo nie pamiętam, no ale według mnie tak powinno być, bo po co dawać w takim bądź razie coś takiego, że możemy wracać, skoro i tak już jesteśmy skazani na śmierć, to ja nie wiem. Ale dobra. No po prostu jeśli wybraliśmy zły element konstrukcyjny, to już możemy wczytać, bo cóż możemy więcej zrobić. Tutaj to na przykład nawet jakby nie było platformy, to można by po prostu sobie skakać po tych po bullet billach, a tam to nie ma szans na nic już. A powinno być coś takiego według mnie, że się odnawia to, no bo po co w takim razie już dajcie mnie lepiej do lawy, jak ma być coś takiego. Przynajmniej będzie, że umarłem, no bo była lawa, nie, że muszę sam się zabić. Dobra.
Nie wywołuj twumpa z góry czy coś takiego. O, może ten Hammer Bro spadnie. Spadnij, spadnij, proszę cię. Spadaj. Chyba nie ma na to szans. Dobra. Ale łana pozyskany, świetnie. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że muszę wejść do poprawnego elementu konstrukcyjnego albo jestem martwy. W sensie, że pominąłem już jakiś ważny i w tym momencie już nic nie mogę zrobić. Chyba nie. Bo tu jest checkpoint. I rybki, okej. No dopóki będzie tutaj jakiś power up, to... A! Fire Flower, świetnie. Już nie pamiętam w sumie, co robiły te zielone ryby. Znaczy to na pewno nie te, co za nami podążają, bo tamte miały takie jakby... Były takie żółte bardziej. Nie wiem, w każdym bądź razie... Aha, chwila, bo to one działają na tej zasadzie co czerwone, czyli że przepływają przez obiekty, ale... Są odporne na ogień jak niebieskie. Dobra, już rozumiem. Górą raczej się nie dostanę. Wyżej. Właściwie to jakim cudem te bullet bille tak szybko lecą pod wodą, a zresztą to mają. Znowu zaczynam iść logiką. Ła, dziękuję za wybicie. Już myślałem, że mnie zrani tamten bullet bill. A, no tak, no przecież... Czym byłby zamek bez spadających właśnie płyt? Ale to akurat, nie wiem, to chyba tak tylko dla jaj to dane, no bo... Nic takiego trudnego. O, wreszcie będę mógł walczyć z Bowserem za pomocą buraków. Chyba, wiecie co, chyba preferuję jednak Fire Flowera, bo można go bardziej zaspamować. No ale to klasyczny Bowser, to mógłbym nawet tutaj przyjść jako mały Mario. I wiele bym nie stracił. A bo dobra, nie, bo teraz tak biegłem na tego Bowsera, nie wiem po co. Aha, no tak, bo chciałem te buraczki wypróbować. Jak się nimi walczy. Czy mogę go tak zaspamować, no ale jak widać oberwałem. No jako mały Mario bym tak nie robił, więc chyba bym to przeszedł, a nawet jeśli nie, to mam tyle żyć, żebym w końcu pewnie go pokonał. Bo to zwykły Bowser, jak widać. Wykończyć go, no i dziękuję. Prawie mi cię szkoda.
No i git, to był właśnie, jak widać, świat K, który miał tylko 3 etapy. I w sumie był połączenie wszystkiego, trochę zimy, trochę wodospadów, Super Mario Bros. 1, no i zamek oczywiście. Szkoda, tutaj jest taka woda, to myślałem, że będzie jakaś animacja inna, ale... Zamek ma taką jakby smutną minkę. No dobra, i ciekawi mnie, czy jak w przypadku światów ujemnych pokazuje ci, że przeszedłeś ten świat. No jest zielone ten czerwony, no to na razie nie będę w stanie w nie zagrać. Przynajmniej w Mario Forever Remake. No, trzeba czekać, aż zostaną dodane, co? No i cóż, w następnym odcinku przyjdzie pora na świat L. A na razie oczywiście Gabriel Hajduk mówi, że nie czytał PVZ, że ten Plants vs Zombies, tylko PVZ? PVZ, chyba coś takiego. Znaczy, musiałbym sprawdzić, już zapomniałem tak szczerze mówiąc. Znaczy, musiałbym tak sobie przypomnieć, a teraz na wizji. Plants vs Zombies, ha. Pikachu Fan 150, Demus, Distamen Gaming, KNPL, Kuba, Hermes XD, Działalność i DSN. No cóż, oczywiście oni mają pakiet pozdrowień, bo chcieli, ale ja ogólnie się z wami żegnam i ogólnie was wszystkich bardzo gorąco pozdrawiam. Do zobaczenia. Żegnajcie. Cześć!